Góra Kamieńsk w powiecie radomszczańskim to nie tylko stok narciarski, ale bardzo wiele imprez sportowych i rekreacyjnych i również wypoczynek na świeżym powietrzu.
Mamy godzinę Moi drodzy, długo i długo naprawdę na wystarczy sześć kilometrów. Ja wiem, że może być zabawa, przebieżka, no ale warto posłuchać ludzi, wejście do siebie.
Wypoczywają tutaj mieszkańcy i powiatu radomszczańskiego i osoby przyjezdne spoza.
Ode mnie na to dołączycie jest Bartek Przybylski. Chętnie go posłucham.
Także serdecznie zapraszamy, zawsze można tutaj miło spędzić czas.
Bartek przekaże krótko pięć do najważniejszych.
Serdecznie witamy na Górze Kamieńsk. Kolejna impreza, która tutaj pozwala spędzać wolny czas mieszkańcom nie tylko okolicy, ale widzę samochody i zawodników właściwie z całej Polski, kilkaset osób. Kolejna edycja to już piąta, zarówno zimą, jak i latem. Sporo osób, które przyjeżdżają odwiedzać Górę Kamieńsk, spędzają wolny czas. Niestety nie ma śniegu, ale alternatywa inna, biegania, jeżdżenia rowerem. Myślę, że jest to miejsce, które no, warto odwiedzić i na stałe wpisuje się w naszym województwie. Takie miejsce, gdzie ten wolny czas można spędzać właściwie bez względu na porę roku i na porę, i na pogodę, jaka tutaj jest.
Bardzo fajna trasa, fajnie się biegło. Ogólnie bardzo lubię biegać po górzystym terenie. A tutaj jest bardzo fajnie się biega. Minimalnie tam na dziesiątym, ale potem coraz, coraz lepiej mi się biegło. Czym bliżej końca, tym lepiej. No od samego początku tutaj już na drugiej pozycji biegłem. Tu kolega pomylił trasę. I tutaj już cały czas biegłem sam do mety.